Siema! Wyprowadźmy się! Jest wrzesień, jest 30 stopni. W końcu po 4 miesiącach lecimy. Skincare zawsze, nawet przed sprzątaniem. Zawsze beauty, zawsze beauty. Czas na wielkie pakowanie. Tak, możecie poczuć moje emocje pełne ekscytacji. Okej, mam tu kosmetyki. 4 miesiące temu, jak tutaj się wprowadziliśmy, zadałam sobie pytanie, ile kosmetyków wziąć? I ta odpowiedź to chyba było wszystkie. Oszalałam, nie? Muszę to wszystko spakować, nie używałam tego praktycznie wcale. Miałam tą laserową korekcję wzroku i też dlatego nie mogłam się z 2 miesiące malować, no ale czy ja potrzebowałam tego wszystkiego? Po co aż tyle tego? Nie mogę się nawet obronić, bo... Dobra. Spakuję to wszystko, a dopiero w domu przy toaletce będę segregować. Podobną akcję zrobiłam z ubraniami. Było lato, chodziłam często w stroju kąpielowym, a mam tutaj pół garderoby. Okej. Tyle mama wzięła kosmetyków. Dobrze, że mój syn jest minimalistą i nie ma dużo zabawek. <clears throat> Dobra, zrobię mu porządek. Lecimy. Przerwa na robienie obiadu.
W tym momencie, ponieważ to wszystko dzieje się, dajemy nasze postacie, a widownia od razu daje nam feedback. Jest to jakiś
Idę na paznokcie. Zrobione, nowe pazurki. Nowy dzień. Wtedy nie udało mi się spakować całego domku. Wiem, że to nie jest pamiętnik odchudzania, no ale ważyłam się i schudłam 9 kilo. Mamy już minus 9 kilo. Dzisiaj w końcu już śpimy w domu, także czas na ostre pakowanie. Makarony, przyprawy, kuchnia, książki, Lego Kazia, ubrankę Kazia. Zaczynam pakować busa.
I wracamy do drewnianego domku. Krążymy, moi drodzy, krążymy. Jeszcze parę kursów na pewno będzie. Wykąpałam się. Jest naprawdę coraz lepiej. Teraz czas na wzięcie moich ubrań. Potwierdzone info. Powaliło mnie z tymi ubraniami. Masakra. To jest koszmar! Przeprowadzka i 30 stopni to jest koniec, to jest masakra. Nie? Idź, brudasie, z tego wyrka. O nie, zaczynam wszystkie grać.
Które? Bo jasne. Białe.
No, nie wiem.
Ja bym dał szare.
Ja też.
Za dużo białego.
Lepiej by wyglądało nawet. Mamy te zabawki, które jak się jedną włączy, to wszystkie grają. Także no niestety muszą być odizolowane. <laughs> Muszę zrobić obiad, nie ma tak łatwo. Jesteśmy w trakcie przeprowadzki, ale obiad musi być. O Boże, jaki tu mamy syf! Kuchnia jeszcze nie jest skończona. W poniedziałek przychodzi majster pofugować płytki. Więc działam tutaj w takim, wiecie. Nie wzięłam noży jeszcze z domku. Boże! Nieostre noże. To jest zło. Ten. Zaczynam od cebulki. Jezu, tym nożem ja się... Masakra. Jezu, jak ja to zrobię.
Spokój, Zuzia, spokój ducha. Musimy też jechać po małego zaraz, bo na szczęście udało dzisiaj się załatwić opiekę dla Kazia. Bez tego chyba byśmy nie dali rady, naprawdę. Na pewno nie. Więc mam w tym momencie 20 minut, aż ten mały brzdąc mi zaraz nie zacznie pod nogami chodzić. Jezu, mam straszną pierś i tępy nóż. Boże, nie, nie dam rady psychicznie. No. Dzisiaj jest ciężki dzień, bo jutro wylatuję. Jutro dopiero jadę do Warszawy, a później lecę do Finlandii. Mam wrażenie, że wyjdą mi pryszcze, także bezacne tutaj na twarzy. Muszę się pakować, ale jedziemy jeszcze do drewnianego domku. Wróciliśmy z tego drewnianego domku i mały zasnął, więc zdążyłam sobie, tak jak widzieliście, wypić kawę, usiąść na ganku, posprzątać kuchnię, wstawić pierwszą zmywarkę w domu. No ale najważniejsze jest w tym momencie dla mnie spakowanie do Finlandii. Ja jutro już znikam, muszę mieć dzisiaj walizkę gotową. Nie wiem, jak to będzie, mam lekkiego stresa przed podróżą. Kolejny film prawdopodobnie to właśnie będzie finlandzki, ale pamiętnik odchudzania, bo moim celem jest zrobić dużo kroków tam, ładnie jeść, wiecie, takie sobie tak naprawdę zrobić takie wakacje, fit wakacje. Chyba najbardziej w nowym domu kocham te okna. Można je tak o przesunąć. <laughs> I przykro mi trochę, no bo będę spała tutaj 2 noce i już do hotelu. A tak wiecie, że nawet tydzień sobie nie byłam w tym domu, jest tak fajnie i ładnie. No ale jutro jeszcze elektryk i majster i wszyscy, no to tam powiedzmy, że Cyprian przez ten tydzień sobie jeszcze dokończy, zrobi to, ogarnie i A ci się podoba, Amelia? Może nawet fajnie przyjadę już na bardziej gotowy ten dom, będzie spoko. Macie w ogóle bardzo dużo pytań. Skąd to, skąd to, skąd to? Postaram się odpowiedzieć na wszystkie pytania. Na przykład skąd jest ta lampa? Ta lampa jest zrobiona przez Cypriana. Jest to połączenie trzech lamp i konara. Co nie? No trzy lampy pająki? Aha, jedna lampa pająk tylko. O Jezu, aha. A chcesz jeszcze opowiedzieć, jak ją zrobiłeś? No to weź mikrofon.
Halo. Raz, dwa, raz, dwa, raz, raz. No.
To twoja lampa, no.
<laughs> Moja lampa.
<laughs>
No, pająk, nie? Tu. To jest nasza stara lampa z salonu. I nie chcieliśmy, znaczy ja nie chciałem kupować nowych. Ten konar robił u Zuzi rodziców w restauracji kiedyś, a potem się kurzył na działce. I mieliśmy z niego zrobić taki jakby regał, ale ja uznałem właśnie, że będzie się super do tego nadawać. No i co? <laughs> I tyle. Sznur jutowy, 2-centymetrowy, gruby. To są haki w ogóle do worków treningowych. Jeden ma 300 kg dźwigu, więc można się tu całą rodziną powiesić. <clears throat> Żarówki LEDowe, spoty. I do tego jeszcze, jakby się ktoś wam zastanawiał, na przykład elektryk wam powiedział, że nie, no ściemniacz, to są drogie rzeczy, nie? To tu jest ściemniacz za 15 zł z Allegro. A nie będzie tego widać na filmie, nie? Bo już kiedyś tobie nagrywałem. I można sobie wyregulować, nie? Jak ktoś nie lubi górnego światła tak zwanego, to można sobie leciutko, albo mocno. Albo wcale. A lampa to jest typu pająk, to tak naprawdę to możecie kupić i drogiego, i taniego. To jest lampa, która kosztowała kilkaset złotych, ale dla porównania wam powiem, że ta też kosztowała kilkaset złotych. Jakby, ale ma 4 razy więcej oprawek. Tam jest 5, a tu jest 20. Więc jeśli chodzi o te pająki, to, no to tak naprawdę to jest lampa pająk, to jest najprostsza lampa, jaka może być, bo to jest oprawka na żarówkę jak Winte 27 i kawałek kabla, nic więcej. Nie ma tu żadnej filozofii, więc nie dajcie się nabrać na drogie pająki. Fakt faktem jest, że tamten był trudny, bo przyszedł totalnie w częściach i zmontowanie go, żeby był jakby do montażu, to zajęło mi, nie wiem, z 3 wieczory.
Jesteśmy teraz w najmniej skończonym pomieszczeniu, czyli w sypialni. <clears throat> To jest tył mojej toaletki. Ona ma te takie 30 żarówek, czy tam ileś. I to musi Cyprian przywiercić do ściany tu. A ja zaczęłam się pakować. Muszę włączyć parownicę, Wyprasować sobie jedną sukienkę, wyprasować sobie dżinsy. Jak dżinsy mogły się aż tak pognieść? No ale okej, są moje ulubione dżinsy. Przez tą zmianę wagi totalnie nie wiem, co będzie mi pasować, a co nie. Nie wiem, czy mam teraz wszystko przymierzać. Mam rzeczy sportowe, bo na pewno będzie sportowo. Mam takie trzy rzeczy, powiedzmy, wizytowe, wyjściowe. No i tutaj już zamknęłam, no ale pokażę. <laughs> Tutaj mam kurtkę przeciwdeszczową, rękawiczki, czapkę, szalik, no tak jakby miało być zimno. Też taki polar, bluzę do ćwiczeń, a nadal czuję, że nie mam w co się ubrać. Ogólnie pakowanie się z Kaziem było tak trudne, Cyprian mi teraz go wziął i mam po prostu 20 minut dostałam, aby to dokończyć. Wiecie, to jest taki wyjazd zorganizowany za... Ja po prostu nie wiem, czego się spodziewać, nie mam pojęcia. Lecę tam z bardzo fajną marką kosmetyczną i w ogóle się ucieszyłam, jestem taka, wiecie, szczęśliwa, ale nie wiem za bardzo, co będziemy tam robić, oprócz aktywności i ruchu, co też bardzo się cieszę. O, strój kąpielowy, ej, strój! Mam go, ej, on jest tak genialny, bo on jest w ogóle sukienką. Ej, przymierzę. <laughs> Dobra, no pasuje mi to na pewno. Ej, ale mega się w nim czuję. Naprawdę tak wiecie, że to jest taka sukienka i tak mnie zasłania, to mi dodaje takiej pewności siebie. Naprawdę cieszę się, że mam taki strój. Aż mi się zrobiło, aż się pocieszyłam tym strojem. Dobra, pewnie będzie milion pytań. Strój jest z Ula Popken. Dobra. Będę w stroju kąpielowym się pakować, super. Zamiast sukienki chyba bym poszła w taką, o, czarną koszulę, taką, wiecie, śliską i do tego jakieś spodnie, biały, żeby uniknąć w ogóle rajstop, bo jeśli tam będzie zimno, to gołe nogi już nie do końca. Wezmę tą koszulę, wezmę. Tak bym to zrobiła. Spodnie, koszula, jakiś top i... Jezu, muszę iść po buty. Dobra, idę z butami. Wodoodporne buty, najgorsze co można zrobić, wziąć nowe buty na wyjazd, ale jakby faktycznie było jakoś mega mokro, to by były buty, w których pojadę, bo są bardzo wygodne. Tu robię sobie taki kącik, że to ubrać na podróż pociągiem w sensie. No i samolotem na drugi dzień. Jezu, no to jest mój letni, to są moje letnie sandały, które cały czas nosiłam. A może będzie ciepło, może się przydadzą. Dobra, no biorę, biorę. Pisałyście mi, że wy też niektórzy tam mieszkacie w Finlandii i tak naprawdę tam jest też jeszcze lato. Że to właśnie akurat jest poniedziałek, wtorek, ten tydzień takie ochłodzenie jak w Polsce w sumie. Ale tam też niby tam potrafi być mega lato. Ja się zaraz spakuję jak na zimę, a tam będzie tak ciepło i nic nie będę mieć, wiecie, będę się pocić. Dobra, odcinek z tego wyjazdu będzie w kolejnym filmie. Ja się kończę pakować, ogarniam i zobaczycie, jak było po prostu w kolejnym odcinku. Była z wami Zuzia i dziękuję za oglądanie. Pa! No w stroju kąpielowym to ja się dawno nie żegnałam. <laughs> Cześć!